Bitcoin zalicza dzisiaj niewielką korektę, więc w dzisiejszej analizie sprawdzimy, jaki jest zasięg tych spadków, porozmawiamy o tym, co czeka rynek kryptowalut w grudniu i pokażemy kluczowy sygnał, który jak już się wydarzy, może potwierdzić nam rajd na nowe all-time high i przedłużenie obecnej hossy wbrew czteroletnim cyklom. Więc dobra, słuchajcie, bez przeciągania zaczynamy sobie od omówienia lokalnej sytuacji i tej korekty, którą mamy dzisiaj. W ostatnim naszym materiale z dwudziestego dziewiątego listopada, jak Bitcoin był w okolicy właśnie tych dziewięćdziesięciu jeden tysięcy dolarów, rysowałem wam, że prawdopodobnie dostaniemy lekką korektę, bo mieliśmy tutaj trzydniowego fair value gapa, mniej więcej do poziomu osiemdziesięciu ośmiu tysięcy, ale jak wszyscy byliśmy świadkami, no od poniedziałku dostaliśmy naprawdę mocną korektę, która przeczyściła wszystkie spóźnione longi, które wchodziły tutaj po drodze, próbując grać na wybicie Bitcoina. No i dodatkowo ludzie bardzo mocno tu shortowali, więc ten cały ruch był napędzany dźwignią, tak samo jak wtorkowe odreagowanie, które było po prostu mocnym short squeezem. I właśnie przez te ruchy z poniedziałku i wtorku Bitcoin wyrysował bardzo wyraźny kanał wzrostowy. I zobaczcie, na naszym Telegramie wczoraj wam tutaj wrzucałem właśnie taką szybką analizę, gdzie jak byliśmy na poziomie dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy, rysowałem wam ten scenariusz i napisałem, że prawdopodobnie w najbliższym czasie dostaniemy płytką korektę, przynajmniej po wypełnienie tej kluczowej płynności z pomarańczowego boksa. No i jak na razie, słuchajcie, ten scenariusz się idealnie realizuje. Zaraz oczywiście sobie porozmawiamy o spojrzeniu makro na Bitcoina, o tym sygnale, który potencjalnie może nam potwierdzić rajd na nowe all-time high, ale tak na szybko sobie omówmy, żeby wiedzieć, co tutaj może nas czekać lokalnie. Więc słuchajcie, generalnie cały rynek czeka na dziesiątego grudnia, czyli F O M C, stopy procentowe i konferencję Powella. O tym porozmawiamy później, ale kluczowy wniosek jest taki, że do tej daty bardzo możliwe, że nie będziemy mieć większych ruchów ani w jedną, ani w drugą stronę, tylko po prostu tutaj będziemy mieć konsolidację w ramach tego kanału wzrostowego. Oczywiście jest możliwe, że tak jak rysowałem wam wczoraj na Telegramie, zrobimy tutaj konsolidację i jeszcze do F O M C będziemy pompować, ale tak jak widzicie, no dalej to będzie ruch w ramach tego kanału wzrostowego, a większy breakout i większy ruch w jedną czy w drugą stronę będzie właśnie najprawdopodobniej po dziesiątego grudnia, bo wtedy te dane, które do nas spłyną, bardzo możliwe, że wprowadzą wolumen na rynek, który napędzi większą strukturę. Więc słuchajcie, kluczowy wniosek jest taki, że teraz jesteśmy w kanale wzrostowym. Jeżeli tutaj zrobimy jakąś konsolidację, uklepiemy dołek, będą lokalne dywergencje, no to można z tej strefy mniej więcej osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem tysięcy łapać longa do góry kanału. Jeżeli spadniemy do dołu kanału wzrostowego osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć tysięcy, tak samo jak najbardziej można szukać longów. I generalnie jeżeli mielibyśmy mieć większy spadek, to ja spodziewam się, że przed jakimkolwiek ewentualnym głębszym spadkiem Bitcoin i tak najpierw odwiedzi kluczową strefę dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów, bo jest to obecnie najważniejsza strefa na całym wykresie Bitcoina, ale tak jak mówię, zaraz do tego przejdziemy. Jeżeli jednak by się tak stało, że utracimy te poziomy osiemdziesiąt siedem i osiemdziesiąt pięć tysięcy, No to kolejny przystanek prawdopodobnie czeka nas w rejonie siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt trzy tysiące dolarów i z tamtego rejonu będziemy szukać kolejnych longów, no bo nawet jeżeli okaże się, że teraz wchodzimy w roczną bessę wedle cykliczności, no to wytestowanie tej kluczowej płynności dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dziewięć to jest praktycznie pewnik przed jakąkolwiek głębszą korektą. Więc słuchajcie, jeżeli chcecie regularnie czytać takie analizy jak te, no to gorąco zachęcam Was, żebyście dołączyli na ten Telegram, link w opisie pod tym filmem. Słuchajcie, jeżeli doceniacie nasze analizy, to gorąca prośba o subskrypcję tego kanału, bo około siedemdziesiąt procent osób oglądających nasze materiały nas nie subskrybuje, a po prostu warto, żebyście byli na bieżąco z tym, co się dzieje na rynku. I zostawcie łapkę w górę oraz jakiś komentarz, żeby wspomóc ten YouTube'owy algorytm, a my tymczasem, słuchajcie, przechodzimy sobie do spojrzenia na makrostrukturę Bitcoina i tego sygnału, który właśnie potencjalnie może nam potwierdzić rajd na nowy all-time high. Więc słuchajcie, po kolei tutaj zaznaczyłem dokładnego boksa, z którego my będziemy chcieli łapać longi w razie, gdybyśmy właśnie utracili te osiemdziesiąt tysięcy, ale tak jak wam powiedziałem, raczej my nie spodziewamy się, że dojdziemy do tego boksa przed przetestowaniem tej czerwonej strefy, gdzie mamy tygodniowego fair value gapa, no i globalny point of control, więc jest to po prostu kluczowy punkt na wykresie Bitcoina. I teraz słuchajcie, jeżeli chodzi o ten sygnał, który potwierdzi nam, że Bitcoin ma w ogóle jakieś większe szanse na all-time high i przedłużenie tego cyklu, i mamy tutaj dwa aspekty, które muszą po prostu się zmaterializować, żeby te szanse na all-time high znacząco wzrosły. I przede wszystkim jest to wybicie tej pierwszej strefy dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy na dużym, porządnym wolumenie. Po prostu musimy mocno przebić tą strefę i się nad nią utrzymać, bo jeżeli tutaj będziemy mieć jakieś spadkowe dywergencje, krótkoterminowe szczyty, no to może się to przerodzić w większą korektę do poziomu siedemdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów. Więc słuchajcie, jeżeli wy, tak jak my, braliście pozycję z tych poziomów podczas tej korekty, bo przypominam, że na naszym Telegramie tutaj wrzucaliśmy dla was, że my kupujemy Ethereum na poziomie dwóch tysięcy ośmiuset dolarów i też braliśmy dwa longi, jednego nam wybiło na stop lossie, a drugiego zgodnie z planem tutaj pisałem wam, że z poziomu osiemdziesięciu jeden tysięcy będziemy szukać longa i udało się otworzyć praktycznie na samym dołku, więc kto był na Telegramie, ten mógł zakładać razem z nami pozycję i my po prostu będziemy te pozycje cashować, jeżeli tutaj w tym czerwonym boksie Bitcoin będzie robił wyraźne słabości, czyli tak jak powiedziałem, jakieś spadkowe dywergencje. W takim scenariuszu po prostu my się nastawimy na wyprzedanie się z części portfela, wzięcie zysku z tych pozycji, które zakładaliśmy właśnie na tej korekcie i przygotowanie większej ilości stablecoinów, żeby zakładać longi właśnie z tego zielonego boksa. Ale słuchajcie, o tej strefie jeszcze będziemy rozmawiać, jak tam dojdziemy. Na ten moment, słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie o te dwa sygnały, no to po pierwsze, tak jak powiedziałem, wybicie tego boksa na dużym wolumenie i co potencjalnie może nawet ważniejsze, to zanegowanie spadkowego fair value gapa, który na ten moment się tworzy na miesięcznym wykresie Bitcoina, bo jest to bardzo, bardzo mocny sygnał wejścia w bessę i makro zmiany trendu. No tak naprawdę najmocniejszy sygnał z price action, jaki możemy dostać. I jeżeli ten spadkowy miesięczny fair value gap się tutaj utworzy, no to technicznie będzie bessa pełną parą, bo zobaczcie, jak to wyglądało w poprzedniej hossie. Od utworzenia spadkowego fair value gapa na interwale miesięcznym dostaliśmy dead cat bounce i dalsze zejście w bessę, więc nie chcemy powtórki z rozrywki, już abstrahując od tego, że wtedy środowisko makroekonomiczne było zupełnie inne niż jest teraz. W skrócie było jakieś dziesięć razy gorzej niż jest obecnie i giełda tradycyjna podczas całej tej nogi była w bessie, a teraz nie jest powiedziane, czy wejdziemy w tą bessę, przynajmniej jeżeli chodzi właśnie o Nasdaqa i S and P pięćset. Jeżeli chcecie więcej poczytać o tym, jaka jest nasza opinia na temat cykliczności Bitcoina i korelacji, jaka jest między rynkiem tradycyjnym a cyklicznością krypto, no to zapraszam na nasz Telegram, link w opisie, bo tutaj wrzuciliśmy trzydziestostronicowy raport o rynku, gdzie jest właśnie bardzo szczegółowo opisany temat, jak Nvidia może zakończyć czteroletnie cykle Bitcoina i generalnie nasza obecna strategia i plany na najbliższy czas. Naprawdę bardzo rozbudowany jest ten raport. Zobaczcie, tutaj przykładowo Wam pokazywałem, że poprzednia hossa na Bitcoinie skończyła się w tym samym momencie co hossa na Nasdaqu i tak samo dołek Bitcoina był w tym samym momencie co dołek na Nasdaqu, więc mamy ogromną korelację z giełdą tradycyjną, po prostu z akcjami amerykańskimi i cykliczność Bitcoina to jest generalnie w dużym stopniu też jeden wielki zbieg okoliczności. Więc słuchajcie, wracając do tematu, jeżeli Bitcoin do końca grudnia przybije tego czerwonego boksa dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dziewięć i podbije przynajmniej do stu dwóch tysięcy dolarów, no to zanegujemy utworzenie spadkowego fair value gapa na miesięcznym interwale i wtedy naprawdę bardzo mocno zwiększy nam się prawdopodobieństwo, że po jakiejś konsolidacji właśnie w okolicy dziewięćdziesięciu czy stu tysięcy dolarów pójdziemy na nowe all-time high w przyszłym roku i zanegujemy czteroletnią cykliczność Bitcoina, bo po prostu będziemy podążać już stricte za tym, co się dzieje na Nasdaqu, na S and P pięćset i za globalną płynnością i po prostu cyklem makroekonomicznym. Jeżeli interesuje Was ten temat, a zdecydowanie powinien, bo jest to absolutnie najważniejsza rzecz, na jaką trzeba zwracać uwagę na rynku, jeżeli chodzi oczywiście o takie inwestycje długoterminowe, no to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Teraz Wam wrzucam na ekran screen z analizy, którą przygotowujemy. Będzie to ponad godzina materiału, gdzie od A do Z omówimy obecną sytuację makroekonomiczną na świecie i w Stanach Zjednoczonych i jak potencjalnie może to wpłynąć na rynek kryptowalut. Będzie tam o czteroletniej cykliczności, będą scenariusze na przyszły rok i nasze plany, jak się będziemy pod to pozycjonować, więc no to, to będzie po prostu najbardziej dopracowany materiał w historii tego kanału, więc słuchajcie, moim zdaniem nie możecie tego przegapić. Premiera prawdopodobnie za tydzień, dwa tygodnie, więc koniecznie zasubskrybujcie ten kanał i dołączcie na nasz Telegram, żeby tego nie przegapić. Zaraz przejdziemy sobie do analizy on-chain, ale zanim o tym, to kilka słów o F O M C Meeting, czyli najważniejszym wydarzeniu grudnia, które też nam da dużo odpowiedzi, co dalej, jeżeli chodzi o rynek krypto i w ogóle wszystkie aktywa ryzykowne. Na ten moment, jak widzimy, mamy osiemdziesiąt siedem procent na obniżkę stóp i tylko dwanaście procent Tutaj rynek daje szans na pauzę, więc no tak naprawdę można powiedzieć, że generalnie obniżka stóp procentowych jest już wyceniona przez rynek. Jest leciutka doza niepewności, ale w cenach mamy generalnie wycenione, że będzie obniżka. I standardowo słuchajcie, to czy będzie obniżka czy nie, no to już jest praktycznie pewne. Dużo większe znaczenie ma klasycznie to, co będzie mówił Powell na konferencji, jakie będą dalsze plany Fedu, bo przykładowo jeżeli dostaniemy obniżkę i Powell powie, że to była ostatnia obniżka w najbliższym czasie i przykładowo przez kolejne pół roku to w ogóle nie ma co myśleć o kolejnych obniżkach, no to naprawdę dostaniemy mocną korektę i wtedy fundamentalnie zmieni się sytuacja makroekonomiczna, ale na ten moment słuchajcie, no raczej się na to nie zapowiada, jednak rynek mocno się waha co do tego, jak wyceniać dalszą politykę Fedu, bo zobaczcie, jak weźmiemy sobie predykcję na dwudziestego dziewiątego kwietnia przyszłego roku, no to rynek daje tylko cztery procent, że nie będziemy mieli żadnej obniżki do kwietnia, no to możemy sobie odrzucić, bo dostaniemy jedną obniżkę w grudniu i rynek obecnie wycenia, że mamy trzydzieści siedem procent szans, że ta grudniowa obniżka będzie ostatnią obniżką, aż prawdopodobnie do czerwca albo lipca przyszłego roku, no więc jest duża niepewność co do dalszej polityki Fedu, bo przykładowo na scenariusz, gdzie dostajemy teraz cztery obniżki z rzędu, czyli w grudniu, w styczniu, w marcu i w kwietniu, rynek daje niecałe dwa procent szans, więc no jak sami widzicie, od tej konferencji Powella będzie naprawdę dużo zależało, bo zobaczcie, jak nałożymy na wykres Bitcoina daty, podczas których odbywało się posiedzenie F O M C i mieliśmy dane o stopach procentowych i mieliśmy po prostu dane o tym, co dalej z polityką monetarną w Stanach Zjednoczonych, no to te momenty były bardzo często po prostu takimi punktami zwrotnymi, jeżeli chodzi o price action Bitcoina. I zobaczcie, przykładowo od ostatniego F O M C dwudziestego dziewiątego października mieliśmy ogromną korektę i jak się dokładnie tutaj przyjrzymy i przeanalizujemy, no to wychodzi na to, że często po prostu F O M C zmienia lokalny trend na rynku. Tak jak przykładowo zobaczcie, tutaj pod koniec tamtego roku mieliśmy wzrosty, po F O M C mieliśmy konsolidację i po kolejnym F O M C mieliśmy spadki, a po marcowym posiedzeniu z kolei mieliśmy wzrosty, więc teraz jak najbardziej też dużo rzeczy składa się na to, żeby przypuszczać, że po tym spotkaniu F O M C też przynajmniej dostaniemy tutaj większą konsolidację, a nie od razu kontynuację trendu spadkowego, no co jest też mało prawdopodobne po tak dużej korekcie, która była zrobiona praktycznie na strzała, no bo minęły niecałe dwa miesiące. Słuchajcie, ekspresowa analiza on-chain, przechodzimy do Accumulation Trend Score, czyli wskaźnika, który mierzy, jaka jest akumulacja wielorybów i dużych graczy. Jak mamy tutaj kolor granatowy, to jest silna akumulacja i wieloryby skupują. Jak jest kolor żółty, odczyty bliskie zera, no to akumulacja jest słabiutka, więc chcemy, żeby ten wskaźnik pokazywał kolory granatowe i odczyty bliskie jedynki. I słuchajcie, obecnie naprawdę wygląda to całkiem obiecująco, bo tak naprawdę od dwóch tygodni, odkąd Bitcoin po raz pierwszy spadł w okolice dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów dziewiętnastego listopada, No to właśnie od tamtego momentu mamy praktycznie codziennie bardzo mocne odczyty na akumulacji, więc jest to bardzo pozytywny sygnał, bo wstępnie wygląda na to, że jest zainteresowanie Bitcoinem na tych poziomach i portfele, które dysponują większym kapitałem, po prostu wykorzystują tę okazję na skupowanie Bitcoina. No i słuchajcie, dla nas jest to ważna metryka, no bo gdyby przy obecnym price action ten wskaźnik pokazywał poziomy bliskie zeru, no to wskazywałoby to po prostu na dystrybucję na tych poziomach i sytuacja byłaby obiektywnie dużo gorsza niż jest obecnie. Słuchajcie, kolejna metryka, która pokazuje poziom kapitulacji na rynku. Metryka, która mierzy ilość bitcoinów wyprzedawanych na stracie w danym dniu. No i ten wykres mówi sam za siebie. Słuchajcie, dwie największe kapitulacje w tej hossie, no to była ta sierpniowa korekta z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdzie wtedy Bank Japonii zgotował wszystkim niespodziankę i dostaliśmy mocny zjazd na giełdzie tradycyjnej i oczywiście na rynku kryptowalut. Na pewno większość z Was pamięta tę sytuację. Druga największa panika, no to tutaj jesień tego roku, gdzie wiadomo Donald Trump odstawiał całą tą szopkę z tymi taryfami. Też na pewno wszyscy to pamiętamy. No i zobaczcie, wtedy te kapitulacje inwestorów były naprawdę spore. Jednak jak zobaczymy na to, co się dzieje obecnie, no to tamte sytuacje, które były lokalnymi dołkami Bitcoina, wydają się być po prostu śmiesznie małe i tak naprawdę dopiero teraz mamy do czynienia z prawdziwą kapitulacją, bo tutaj jak widzimy, no te odczyty, które mieliśmy rekordowo pod koniec listopada, jak Bitcoin spadał na te osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt cztery tysiące, no były praktycznie dwa trzy razy większe niż te kapitulacje, które mieliśmy, czy to na wiosnę, czy to w wakacje tamtego roku. I słuchajcie, mówi nam to jedną bardzo ważną rzecz. Ludzie po prostu boją się tej czteroletniej cykliczności i dlatego się wyprzedają na stracie, bo jak widzą narrację o tym, że tym razem na pewno cykliczność zadziała co do zegarka i dołek Bitcoina to będzie październik, listopad dwa tysiące dwudziestego szóstego, no to oni myślą, no dobra, no to słuchajcie, sprzedajemy teraz na stracie, no bo przecież odkupimy taniej. No i ja nie jestem przekonany, czy to do końca tak będzie, bo nawet jeżeli teraz mielibyśmy mieć większe spadki i potencjalnie wielką korektę przez kolejne trzy miesiące, co dałoby nam łącznie praktycznie pół roku bessy, no to bardzo, bardzo mocno w to wątpię, że idealny dołek Bitcoina wypadnie w czwartym kwartale przyszłego roku. Po prostu wydaje mi się, że rynek oszuka wszystkich, którzy czekają na czwarty kwartał przyszłego roku, żeby idealnie kupić Bitcoina na dołku, tak jak już kilka razy w przeszłości, bo po prostu większość rynku na to patrzy, wszyscy już wiedzą o tej cykliczności i wydaje mi się, że rynek, market makerzy wykorzystają to, żeby w pewnym momencie zrobić ogromne FOMO na Bitcoinie, no bo wyobraźcie sobie, jakie by było FOMO, gdyby przykładowo w wakacje przyszłego roku Bitcoin zaliczył nowe all-time high, no a przecież według cykliczności mieliśmy mieć spadki i miał być dołek na jesień. No ciekawe, co by było wtedy w głowie tych wszystkich ludzi czekających z kapitałem na jesień i jak tu w wakacje mielibyśmy rajd na nowe all-time high. No wtedy, słuchajcie, moglibyśmy mieć potencjalnie bardzo duże hated rally i ci wszyscy ludzie, którzy czekają z torbami na jesień, by wtedy prawdopodobnie wskakiwali do pociągu już dużo wyżej, ale to jest teoria, o której będziemy rozmawiać w tym materiale, który dla Was przygotowujemy o analizie makro. Ostatnia metryka on-chain na dziś, słuchajcie, jak na razie cały czas mamy grę pod cykliczność i portfele, które kupiły Bitcoina dwa trzy lata temu, czyli właśnie w tym rejonie piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, cały czas te portfele tutaj realizują zyski. Jak widzimy, skala brania tych zysków się zmniejsza, co jest generalnie pozytywne, no bo w pewnym momencie ludzie, którzy kupowali Bitcoina na tej bessie, no to ci, którzy chcą sprzedać, no to w pewnym momencie już się wypstrykają z całej tej podaży, a jeżeli w międzyczasie akumulacja Bitcoina nie będzie słabnąć i codziennie będziemy mieli odczyty na poziomie jeden, tak jak to mamy teraz, no to już chyba nie muszę tłumaczyć, co może się wydarzyć dalej, bo jeżeli popyt pozostanie na podobnym poziomie co teraz, albo nawet się zwiększy, a podaż tych wszystkich inwestorów grających pod cykliczność spadnie i tak samo podaż tych wszystkich słabych rąk, którzy się wyprzedają na stracie, też spada, no to w pewnym momencie po prostu możemy naturalnie wrócić do wzrostów. No ale tak jak wam mówiłem, Bitcoin przede wszystkim do końca miesiąca musi zanegować tego miesięcznego fair value gapa, czyli musimy do końca grudnia przynajmniej zaliczyć te sto dwa tysiące dolarów i wtedy będzie dobrze, bo w przeciwnym razie no będziemy myśleć co dalej. No i dobra, słuchajcie, szybciutka analiza Ethereum na koniec tego materiału. Jeżeli chodzi o Ethera, no to sytuacja wygląda tutaj całkiem nieźle. Na ten moment utrzymujemy kluczowy support, który jest w okolicy dwa tysiące sześćset do dwa tysiące siedemset dolarów, bo mamy tutaj globalny point of control i golden pocket całego ruchu, całego swinga wzrostowego od kwietnia do szczytów, które mieliśmy pod koniec sierpnia. Więc generalnie sytuacja wygląda całkiem stabilnie, bo jak jeszcze sobie zobaczymy na momentum, no to widzimy, że tutaj Ethereum na tygodniowym interwale wraz z zamknięciem tego tygodnia, a być może tego i przyszłego, zrobi tutaj bardzo ładny dołek na tygodniowym momentum. A jak widzimy, generalnie w tym cyklu dołki na tygodniowym momentum, no to były bardzo, bardzo dobre okazje zakupowe. Czy tak będzie tym razem? No się okaże, zobaczymy. Dużo oczywiście tak naprawdę można powiedzieć, że nawet wszystko zależy od tego, co się dalej stanie z Bitcoinem, ale ogólnie Ethereum tutaj wygląda naprawdę całkiem nieźle i jeżeli chodzi o krótkoterminowy target, no to słuchajcie, jak Bitcoin dojdzie do poziomu dziewięćdziesięciu sześciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów, no na te poziomy, tak jak już sobie ustaliliśmy w tej analizie, prędzej czy później powinien dolecieć, no to Ethereum prawdopodobnie będzie testować te poziomy w okolicy trzech tysięcy pięciuset dolarów, gdzie mamy globalny value area high dla Ethereum, więc jest to po prostu ciekawy poziom, żeby realizować te zyski. My na pewno w tym poziomie będziemy właśnie te zyski realizować z tych pozycji zakupionych właśnie przy poziomie dwóch tysięcy ośmiuset dolarów. I słuchajcie, jeżeli chodzi o takie spojrzenie czysto lokalne, jeżeli nie macie Ethereum, a bylibyście potencjalnie zainteresowani, no to wiadomo, dużo tutaj zależy od Bitcoina, co się stanie właśnie z Bitcoinem, ale bardzo, bardzo ciekawym poziomem jest okolica dwóch tysięcy dziewięciuset dolarów, bo mamy tutaj golden pocket całego tego ruchu wzrostowego od poziomu dwa tysiące siedemset do trzy tysiące dwieście i ta okolica dwa tysiące dziewięćset dolarów to jest jednocześnie środek inverse fair value gapa na dwunastogodzinnym interwale, więc jeżeli krótkoterminowo Bitcoin by potwierdzał dołek, a Ethereum byłoby w tym zakresie, no to z tego miejsca bardzo fajna okazja będzie, żeby zająć jakieś krótkoterminowe longi i na pewno jeżeli dojdziemy do tej strefy, zrobimy dołki na momentum na dwunastogodzinnym interwale albo przynajmniej jakieś dywergencje na czterogodzinówce, no to właśnie słuchajcie, z tej okolicy nie jest to żadna, absolutnie nie jest to żadna porada inwestycyjna, ale no my z tej okolicy będziemy się rozglądać za longiem, więc słuchajcie, w tym materiale to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, dajcie jakiś komentarz, dajcie znać, co myślicie o lokalnej sytuacji, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, koniecznie dołączcie na nasz Telegram i zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić tej dużej analizy makro, nad którą obecnie bardzo mocno pracujemy. Więc na dzisiaj to tyle, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, cześć!